Oh, so huge. Oh, so beautiful.
A zamknij się.
'Tis a pity that you cannot.
Eee, bo będzie... Znajdź Flawiusza. Muszę tędy przejść, żeby tam się dostać. Jak, Jedik? Mm. Gdzie on tu siedzi? Tam sprzączka.
I need to think about it, I guess.
Co to jest? Promień słońca, co świeci ze wschodu, zachodnie góry malują się srebrnym, a wy cie północnych wiatrów pełnych mrozu. Ptaki na południu hasztakiem podniebnym. Kielich ognia. Wschód, zachód, północ, południe. Nie wiem, co tu za co odpowiada, szczerze powiedziawszy. Tego jedziemy na... Raz, dwa. Czekaj, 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 czekaj. Stop, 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 stop. Miesiące, co świecą na wschód. Aha, dobra. Aha. Pytanie? Hmm. Nie. A tak? Sporo kombinacji. Na pomnikach nie ma znaków. Troszkę dziwne to jest, bo promień słońca, co świeci na wschód. Jeżeli to jest, to jest woda, to są ptaki, to jest góra, to jest słońce, co nie? I to świeci tam. Tak? To dlaczego jest to tak?
Słońce, góra, wiatr i ptak. Słońce, góra, wiatr i ptak. Czyli słońce. No nie no. No dobrze, ja widzę kompas. Tylko jak to ma się kompas do tego? Jeżeli, jeżeli tu jest północ, tam jest południe, tu jest wschód, tam jest zachód, a, a zapalenie jest na północnym zachodzie albo północnym wschodzie, albo nie. O to chodzi. Co nie? Eee, promień słońca, co świeci na wschód. Promień słońca, co świeci na wschód. No dobra. To górny to, to ten czy ten? Dziwne to jest. Czekaj. Wschód. Wschód, zachód. Mhm. To mam przewijać. To jest dalej. Nie ma nic dalej. Hmm. Nie.
No bo to nie, nie trzyma się kupy. O to mi chodzi, co nie? Bo tu jest północ. Tu jest południe. Wschód, zachód. To w takim wypadku dlaczego jest na... Są nie na kierunkach postumenty, jeżeli to odnosi się do tego? Promień słońca, co świeci na wschód. Promień słońca, co świeci na wschód. Nie, to co świeci ze wschodu. No dobra, no. Promień słońca, co świeci ze wschodu. No to tu. Czekajcie. Za góry mają srebrnym? Nie. Jak to się kur... No dobrze, gdzie jest zachód? No dobrze, tu jest zachód. Który z tych postumentów jest zachodnim? Który z tych dwóch? To jest pytanie. Jakim sposobem prawy? A na to nie spojrzałem. Na kompas nie spojrzałem. Czekaj, czekaj, czekaj. E, no to teraz to, to będzie proste. Wschód, zachód, północ, południe. Wschód, zachód, północ, południe.
Ja się wzorowałem tym kompasem tu na ziemi, a nie kompasem u góry. Ja pitole. Aaaa!
There's no one here.
To nie jest utrudnianie. Po prostu wzoruję się tym, co widzę, a nie, że nagle cholera jasna z dupy. Nie, spo, nie, nie patrzyłem na kompas u góry, patrzyłem na kompas na ziemi. Tym kompasem na ziemi się wzorowałem. Nie jedź mi tam.
So many undead, and not a single necromancer?
I told you. I told you my godmother wasn't lying about the undead. Calm down, Belly.
Highly unusual.
Hmm.
Nobody's.
Hmm, tu jest zabite dechami. Tak. Gram tym, tą czarodziejką. Mhm, tu wszędzie jest walka. No bomba. Hmm. Czekajcie. Idziemy kupić sobie wojsko. To nie.
So how much is there? Will it last a week?
Najbardziej irytującym jest bieganiem po mieście, szczerze powiedziawszy, jeżeli mam być szczery.
The new recruits, huh? Where are you from?
Nie, nie Angelic czy ten, ale to mnie bardzo irytuje, to bieganie po mieście.
To jest jedna chyba z bardziej irytujących mechanik, że nie można się tu szybko poruszać po tym mieście, tylko musisz truptać. A to wszystko jest porozwalane od siebie daleko.
Careful!
They must have caught a traitor.
Jest to irytująca część tej gry.
They should have gone after Hey, bandits instead and protected.
A, przed tobą jeszcze to jest, okej.
From a painting. And the savior sees three fools from Philosophy.
Vegetables, fresh vegetables.
Hmm. Dobra. Wolę te budki niż tamte. Yy, tu coś jeszcze kupiłem. Tylko budki kupiłem. A, pierścionek już jest, tak? Włożony. Dobra. No, księga. No, troszeczkę się czarów nauczyliśmy. A co ta tutaj jest?
They must have caught a traitor. They should have. Where's that Jackard? How much longer do I have to store this cane for him?
What cane?
No to jest fartuch alchemika.
I know you've no answer for me. Jackard, our master golem craftsman, ordered an iron cane from me and never returned to collect it. I understand that his leg is troubling him, but how hard can it be to get from his workshop to the marketplace? Or he could have sent Ada to fetch it. What am I to do with this thing now?
How far is this workshop? Three days on horseback, I assume.
It's very close. Just turn right at the Marcellan wall. Here, take the cane. It's propped against the counter. <sighs> You might also consider buying some golems to guard you.
O! Co on sprzedaje? O! Sprzedaj sprzęci. To też. I to też. Trzewiki. Hmm. Za mało złota by kupić, no bo dużo kasy wydałem. Bardzo dużo kasy wydałem. Eee...
Eee... Okej, idziemy z tym iść? Zabierz laskę do konstruktora golemów, który jest tam.
They must have caught a traitor.
Dobra.
They should have gone after the bandits instead and protected Halt!
That's a lot of guards.
Dobrze idę, no.
You have no idea what we've been through. No entry. Order of the Royal Counselor. But why? All I want is to buy food. No entry for your kind.
Nie ma wstępu dla takich jak ty. Ostro! No.
Stop, you stupid lump of clay. Did you just break the press again? Yes, yes, you broke it again with your huge, stupid hands. Breaking an oak lever is nothing for you. You can break a hundred a day.
Żakard? Nie. Który to jest?
Stop, you stupid lump of...
To jest Żakard, okej.
Get up, artisan. I have your new cane.
What am I gonna do with that? Do I look like I can carry an iron cane around all day? I've been using a special ointment to soothe my leg. I'm waiting for it to kick in right now. Get it? Kick in? Ha! That piece of iron is for the press that prints the clay tablets. The old one's broken. Be a dear. Help me with the rest. You'll see the groove from the cane right away. When the work starts up again, I'll make you golems like you've never seen.
Że ho, ho. Ale chodzi fajnie zamaszyście, co nie ten golem.
The cane is the answer.
Taki normalnie zaś ci wpierdzielę.
Come on, you brainless clay statue, get to work. That cane's made of iron. It won't break or bend.
Yes, now we can finally get to work. Our warehouse is full of blank golems because we weren't producing any command tablets.
Mechanika jazdy koniem jest strasznie drętwa.
It is precisely for the golems that I'm putting in all this effort. Are they for sale?
Of course, whether it's for spinning an elevator wheel, printing tablets, or for war, any purpose you can think of.
No okej.
I told you, you'll know the correct groove if you just look for it. That's how things work around here. You insert the cane in the right place, and we can go into full production again.
No przecież wcisnąłem tą laskę ci tam.
Here, take this tablet from our newest batch and head over to the elevator. Lita's been complaining that her golem's tablet is almost worn out.
What do you think I am? Your personal assistant?
There's something in it for you too, friend, and what if the elevator does break down? What are you gonna do? Run around the hills on foot? That would take much longer.
Mhm.
Cwaniak. A co ma na sprzedaż? Uuu. Uuu. Szkoda, że mogę tylko jednego kupić. Hmm. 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 No. Boże, jedyny. To U I pierdzielone. Za każdym razem jak wyłączę, to musi się włączyć. No i znowu się włączyło. Ja pitole. Co za pierdziel U I to to wymyśliłem. I tak mogę tylko jednego mieć. W sensie mogę mieć więcej, ale nie mam złota. W sensie, czekajcie.
The cane is the answer.
Będę miał złoto. A.
Brainless clay statue, get out there.
Potrzebuję handlarza.
That cane's made of iron.
Kurza mać.
It won't break again.
Czekajcie. No jedź, ty głupia szkapo. To jest normalnie, nie wiem, płotka zero jeden. No i po mieście muszę powoli się poruszać, no. Nawet Wiedźmin wiedział, że może po mieście się popitalać szybko, ale nie, bo tu przepisy są.
You saved me.
Pomiń, dobra.
You. They must have caught a traitor.
Um, nie ty. Olać cię.
What a mess. Quiet. I think they're leading him out now.
Hey, heard the new joke?
Um. Aha.
Worry not, says the savior. Where one
Mhm. Teraz mają dobre morale. Tylko jak to jest możliwe, że ten duch światła jest... Hmm. Nie jest od finezji.
Browsing is free.
Dziwne. Czekajcie, czy... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Chcę to zobaczyć. No. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ta sama prędkość. Is the same speed? My fellow brother. No jedź. Muszę kupić sobie golemy.
Pain is the answer.
O ile ten jeden jest? No. Zastanawiam się, czy czasem tam nie dorzucić tego, tego jednego. Bo nie mam nic innego, bym musiał dorzucić jednego łucznika chociaż. Albo czarodziei. Tutaj coś jest gdzieś.
I'm so hungry, I'd fight a wolf for a piece of
Gospodarstwo Mercy. O, tutaj jest.
Freshest bread in town. Don't be shy. Eat to your heart's content, friends. Come over here, Norman.
Hey! Why did he get such a big piece? I want some!
Now they're at it again. Calm down. Do you want them to keep treating us like pigs? We're still human beings. No one's taken that from us yet.
Cały bochenek dostał.
Got it?
Did you see Mercia handing out bread?
Yes.
To gdzieś tutaj jest, czekajcie.
Filth and hunger, the companions of decay.
Gdzie jest ten przywódca uchodźców? Tu.
Did you come from the capital? <sighs> Finally, they've thought of us. Creator be praised. Have you brought food?
I didn't think I'd find someone smarter than a dog or a knight of the guard in here. Are you in charge?
I'm Norman, a worker from the foundry. I, I'm in charge here, after a fashion.
Great. Then tell me what happened at the Mage Factory. Keep it brief, clear, and on point.
What's this? Another interrogation? I'm not telling you anything. If you refuse to listen to me, you can go to hell.
If I wanted to interrogate you, I'd go about it in quite a different manner, I promise. Speak while I'm still in a good mood.
Forget it.
Look at us. Just hmm. yesterday, the people I brought here were the Mage Factory's finest artisans. And now everyone's avoiding them like a contagious disease. They've been left to starve outside the city walls. There's an official decree against letting them in. There's no way to get through to you, is there, you bastards? And since we're getting nothing from you except beatings, you'll get nothing from us either.
All secrets have a price. What's yours, gold?
Listen, I am not a proud man, but I am troubled by this rank injustice. Help our camp. Please, talk to Mercia over there. She knows what to do, but she's having a hard time handling it all on her own. Help my people, and I'll help you. I'll tell you all I know.
No. No dobra. Porozmawiam z Mercją. Zapiszmy sobie.